I mean, jeżeli chcecie, mogę zagrać na obłędzie i mogę na największej mapie, jeżeli chcecie się zanudzić. Jeżeli chcecie, mogę, mogę, mogę zagrać. Ok, chcecie? Ok, widzę, że tutaj to ostatnia gra na największej mapie z najgorszym poziomem trudności, najnudniejszym i zobaczymy. Dobra, czyli najwyższy standardowy poziom trudności gry, czyli obłęd, czyli dostaniemy tylko jeden dowód. Czyli kogo mamy? Gary Roswell. E M F, świeczka, ucieknij duchowi przez polowania. Ok, to wszystko jest w miarę wykonalne. Więc bierzemy nasz sprzęt. Dawaj, buraku, wywal się. Wiesz, że to nie ode mnie zależy. Oj, mam bezpiecznik na wejściu. Tyknę na szczęście, żeby było, nie było. Dobra, więc mamy cały ośrodek psychiatryczny do zwiedzenia, jeżeli chcemy znaleźć ducha. Wait, E M F trzy? A, okej, to chyba już znaleźliśmy ducha. A, okej. No, to było easy, no nie powiem. Rzeczywiście bałem, że będę musiał po całym azylu chodzić, a tu okazuje się, mamy bardzo aktywnego ducha. Dobre zdjęcie cyknąłem? Może być. Okej, mamy ducha chyba tutaj, w kapliczce. A właśnie, jaki sprzęt mamy przeklęty? Co dostaliśmy? A, to jest obłęd, nie mamy przeklętego przedmiotu, no tak. Upsi, no tak, bo to jest boring mod, w którym nie możemy korzystać z fajnych rzeczy, które mogą mnie zabić. Czymś tu rzuciłeś, duchu, co nie? Tutaj rzuciłeś książką czy czymś. Czym tu rzucasz? O! A widzę, tą książką rzuciłeś dwa razy. Tak, dwa razy? Okej, dwa razy rzuciłeś. Jesteś aktywny, nie na tyle aktywny, na razie, żeby nam tu E M F dać, więc na razie porozrzucam te rzeczy i wracam. Okej. <laughs> Ja już się bałem, że tu będziemy biegać godzinę po całym tym asylum, po tym całym psychiatrycznym, a proszę bardzo, tu duch od razu na wejściu. To jest prawdziwy mój test. Najwyższy poziom, standardowy poziom trudności gry. Na największej mapie. Okej, duch ciągle zdmuchuje świeczki. Więc szukamy jednego dowodu, więc to jest najgorsze w tym trybie, że tak czy siak cały sprzęt musimy tu przynieść, ponieważ I am... Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you friendly?
How old are you? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly?
Away.
O! O! Mamy spirit box! Już chciałem się poddać. Where are you? Away. How old are you? How old are you? Nie, gdzie jesteś? How old are you? Nie, gdzie wyszedłeś? How old are you? God damn it. How old are you? No, dół gdzieś poszedł. Gdzie jesteś? Ale mamy spirit box. Mamy jeden, ten jeden dowód, który szukałem, to jest spirit box. Where are you? Are you friendly?
Left hurt.
How old are you?
An elderly victim.
Victim. Okej, dobra, mamy to. Sporo rzeczy rzucasz też. Man, nie znosisz tych książek. Nienawidzisz ich po prostu. Było dobre zdjęcie? Bo kości na pewno nie znajdę na tej mapie. Fuck this. Nie będę godzinę szlajać się, szukając kości, bo ta kość może być gdziekolwiek na tej mapie, a ta mapa jest ogromna. Next run na tier jeden, jak Tarasus mówił. What? To miałem na tierze pierwszym grać. Tier pierwszego rzeczy są okropne. Nie wszystkie, niektóre są dobre. Pan duch nieśmiały jakiś. Ja mi w miarę, nie, on mi nieśmiały. Ciągle rzuca rzeczami, odpowiada mi na Spirit Boxie. Ja to uznam za bardzo aktywnego ducha. Okej, wezmę krucyfiksy. Um, wow, o no tak, zdmuchnął świeczkę, bo jest w pomieszczeniu, gdzie są świeczki, więc nawet nie muszę mojej przynosić. Sztoinks. Jedyne zadanie, jakie zostało, to uciec. No i zostało nam też odgadnąć, co za duch. Nie ma, nie ma orbu, więc to nie będzie mimik. Więc mamy kamerę w tym pokoju od razu gratis, więc nawet nie musiałbym mojej kamery przynosić tak naprawdę. Nie, orbów nie widzę. Mam nawet statyw, że mogę obracać. Wow, technology. Szukaj kości, buraku. Really? Mam szukać kości? Mam się po prostu szlajać po tym całym miejscu? O! Się wystraszyłem, że to głowa była, a to książka tak podskoczyła. To są dość sporo rzutów, jest ich dużo. Czy to jest poltergeist? Bo to jest dość sporo rzutów. Więcej bym nawet powiedział niż szansa, że się, że się wyjebie. No właśnie nie ma tej szansy, bo no bo jakby jeżeli wezmę sól, żeby sprawdzić, czy to jest Wraith. No bo jeżeli będę chodzić po tym asylum, to duch mnie nie znajdzie. To jest tak wielka mapa, że jeżeli duch odpali hunta, to nawet istnieje szansa, że nawet nie będę wiedział, że ten hunt się zaczął i skończył. Ponieważ ta mapa jest tak wielka. Więc mógłbym sobie chodzić, nawet nie wiedząc, że duch gdzieś próbuje mnie zabić.
Szczerze mówiąc, to dalej może być... Nie, to nie może być mimik, bo nie mamy, nie mamy orbów. Dobra, krucyfiks tu, krucyfiks tam. Dalej tu jesteś, duchu? Where are you? Are you close? Halo? Okej, działa. Are you friendly? Where are you? Are you close? Okej, jest.
Close to busting.
Na wszelki wypadek sprawdzę, czy nie ma U V. Może to być sneaky mimic, ponieważ jego orby czasem ciężko zobaczyć. Ale nie, raczej nie. Nie, to raczej nie będzie mimik na pewno. E, dobra, wszedł w sól, to nie jest Wraith. Okej, Ghost Event to nie jest Oni. To zdjęcie działa? Nie, działa. Duch jest trochę engi. Team Polterek. Fajnie było, jakby był Polterek. Jest w miarę aktywny, więc dużo rzuca, więc uznałbym, że może być to Polterek. Nie rzuca daleko, co trochę jednak redukuje szanse, ale... Where are you? Are you here? Duchu. To jest strzykawka? Okej, okay, nigdy nie wiedziałem, że to jest strzykawka jakaś. Give us a sign. Jak się nazywasz w ogóle? Gary Roswell. Gary Roswell. Show yourself. Okej. Okej, pan... Okej, Gary czymś rzucił, pan. Dobra, chodźmy jeszcze po sprzęt. Dobra, sprawdźmy na dole. Zobaczmy, czy znajdziemy kość. Jeżeli znajdę kość, to będzie Amazing Run, więc zmuszę was do bycia ze mną tutaj teraz. Ha, ha, ha. Będziemy w creepy psychiatryku chodzić. Zobaczmy, czy znajdziemy kość. To jest impossible, jakby co, po prostu to jest za duże miejsce. No. Gra na fortepianie, duch na górze, duch jest strasznie aktywny. To może być bardzo prawdopodobne, że to jest polterek. Lubię echo na tej mapie. Jest so creepy, nie ma żadnego jakby ambientu, jest tylko tak takie echo. Nadaje mapie takiego, nie wiem, wielkości. Lubię, jak czerwona jest ta krew. Ta krew jest trochę zbyt czerwona, jak na opuszczony psychiatryk. A, squishy room. Znaczy nie sądzę, żebym znaleźć tutaj. Mało prawdopodobne, I mean, ta kość może być wszędzie.
Nope. Ta dalej próbuje. Ech, o. Tak jak mówiłem, to jest duża mapa i to jest boring. Jesus. O, mamy Hunta. Interesting. No to na pewno nie jest Deogen. Ponieważ Deogen by mnie znalazł od razu. Huh. Jak to na czacie cię siedzi? Mogę stąd wyjść? Oh my god. Thank you, w końcu. Trochę nie lubię, że tak zamykają mapy na sektory podczas hunta. Jest to trochę boring. No dobra, ale duch zrobił hunta, czyli nasze sanity trochę opadło. Czemu rzucał przedmiotami? Więc ciekawe, czy to rzucanie przedmiotów nie zmniejszyło nam sanity. What the hell, to było creepy. Wszedł w sól. O. O, brzmi fast. Może to jest Twins. O, to jest pewnie Moroi, co nie? Jaki długi hunt. Zapomniałem, że na, tych ma na tej dużej mapie są długie hunty. Jeszcze masz hunta? Ile? Jesus! No to chyba będzie Moroi jednak. Duch brzmiał troszeczkę fast. A im niższe nasze sanity, tym szybszy duch jest, więc istnieje spore prawdopodobieństwo, że ten duch, że to będzie Moroi. Gdzie to jest? Gdzie to było światło? Tu jest.
Nasłuchujmy. Brzmi szybszy, szybciej na pewno. No problem jest taki, że nie mam żadnych przedmiotów, żeby zmniejszyć moje sanity. Brzmi jakby przyspieszał. O, mam wszystkie zadania, what the heck. No więc możemy to przetestować. Mogę teraz zażyć sobie pillsy i zobaczyć, czy duch będzie wolniejszy. Zażyję jedne. Wezmę sól. Ja już chcę pocykać kilka zdjęć jeszcze. Boże, mi tu sekta jakaś powstaje, masakra. Co te, co te gry horrorowe robią z ludźmi? To masakra, no. Gdzieś aparat? Wow, okej, krucyfiks uratował mi dupę teraz. Interakcja. Więcej rzeczy. Spalony krucyfiks tu powinien być. Gdzieś tu sól jeszcze powinien być. Tutaj mamy wszystkie zdjęcia. To jest Moroi? To może być Moroi. Nikt cię tu nie słucha. I mean, chyba właśnie wszyscy cię słuchają. Znowu użył krucyfiksa. I przełącz te światło. No ten duch coś tutaj robi. Chyba nie. No nie wiem, no tutaj sektę robi się, wszyscy kibicują razem z tobą, żebym zginął, więc chyba ktoś cię tutaj jednak słucha. Family International. Dzieci Boga. Czemu Family International? Jak przetwarza informacje takie, co tu się dzieje w ogóle? Dobra, duchu, zobaczmy, czy jesteś wolniejszy. Możesz odpalić hunta, może zaatakować mnie, duchu. Come on. Jeżeli mi się uda, to zarobię niezłą money. Jezus. Duchu? Jesteś w ogóle? Żyjesz? U. Czy duch istnieje? Rzucasz tam rzeczami. Fajnie, fajnie.
To jest Christ. Okay, ten Ghost Event trochę zabierze mi sanity. Sekta dzieci Boga, danie Bogu przez seks. What do you mean? Co to, o, czym, o czym ty piszesz w ogóle? Ten duch jest tu w ogóle? Okej, słyszę, jak obraca tam krzyż. O! Brzmi szybciej na pewno. Jesus Christ. Coś się tu wkleiła. Na pewno brzmi szybciej. Jesus Christ, co to jest w ogóle? Dobra, zrobię jeszcze z dwa testy i wyjdę, bo nie chce mi się tu siedzieć, bo muszę już poza tym kończyć. Jest dwudziesta druga. Więc niech ten duch zrobi nam hunta, chcę usłyszeć jego speed. Okej, mam mniejsze sanity, dobrze, o to mi chodziło. Kości nie mam. Wow, jak chcesz, sam sobie wejdź na Phasmophobię i szukaj tu kości. Ja nie zamierzam tu siedzieć kolejnych pół godziny, szukając kości. Gdybym miał tablicę... What the heck? Gdzie ty jesteś w ogóle? A tu stoisz. Ale wejdę. Szybko wycofam. Okej, kości, oszuście? No. I mean, szukałem kości, nie udało mi się jej znaleźć, więc uznaję ją za zagubioną w akcji. Okej, mam już zero sanity, duchu. Mógłbyś w końcu... Kam dla widza? No, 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 no. Oh my god. Jesus Christ. Głośne kroki. Miałem szukać kości, szukałem jej i nie znalazłem. No odpal hunta, chcę usłyszeć. Mam zero sanity, więc teraz powinien być fast. Biedna osoba tu dołącza, to jakieś tematy o sekty. Trochę się boisz, a mi chyba o to chodzi, gramy Phasmophobię. Ma być scary spooky.
Trudno powiedzieć. Powiedzmy, że jest tu sekta, która chce, żebym umarł. Żebym zginął od ducha. A okazuje się jednak, że no, że jednak na razie nie umieram, na razie dobrze mi idzie, więc sekta tutaj wariuje i jakieś na razie przepowiednie tworzy. Ten duch jest tu w ogóle? Ding dong, ding dong, duchu. Duchu. Ten duch się ze mną droczy powoli. Po prostu zaatakuj mnie. Oh my. Hello there. Jest, jest, jest. Jesteś very scary spooky, ale odpal hunta. To nie jest polterek. To na pewno jest to, nie jest to, nie jest to. Nie jest to, nie jest to, nie jest to. Więc albo Moroi, albo Twins, bo jest szybszy. Duch ma zbyt większą, ma większą prędkość niż... Oh god. Oh Jesus. Okay, brzmi fast. To musi być Moroi. Nie ma innego wyboru. Inny duch nie może być tak szybki. Twins nie jest aż tak szybki. Oh god, Nozomi się odpaliła. Nozomi weszła w wyższy poziom. Ewoluowała. Chciałbym zobaczyć ducha. No, ja go nie chcę zobaczyć. Okej, duch jest pod nami. Okej, uspokój się, duchu, już. Może się uspokoić już, chciałbym wyjść. Zgaduję, że jesteś Moroi. Czemu nie ma tych? What the heck? Zamków nie ma w drzwiach. Po prostu dziury. To zawsze tak było? Dobra, zobaczmy. Zgaduję, że to jest Moroi, tak mi się wydaje. Przynajmniej prędkość jego na to wskazywała. Mo, mo, mieliśmy Spirit Box, miałoby sens, że nas przeklnął, nasze sanity spadło i nas zaatakował. Um, mamy wszystkie zdjęcia, mamy wszystkie objectives zadania, więc to jest jedyny dowód, jaki dostaniemy. Dobra, um, nie mam pojęcia. E, zobaczmy. Pewnie będzie źle, ale zgodzę, że to jest Moroi, ponieważ był, był fast. Oh yeah, baby!
Prepared some jobs for you.
Na największej mapie zrobić obłęd z wszystkimi zadaniami. Nawet wszystkie zdjęcia zrobiłem. Nie znalazłem kości, ponieważ to jest... O, jena, dostałem dodatkowe pięćset pięćdziesiąt dolców. Czyli dwa osiemset. No za perfekcyjną grę byłoby więcej, jakbym jeszcze znalazł kość, ale to było... No, to, to, to by było jakieś pół godziny nędznego chodzenia po całej tej lokacji największej w grze, więc ja za to podziękuję. Się z wami żegnam, spokojnej nocki, trzymajcie się tam, dużo zdrówka i dobranoc, na razie.